Cześć, witam Was w kolejnej relacji. Dzisiaj robimy A trójeczkę osiem V. E, Samochód jest fajnie zmodyfikowany, bo mamy tutaj setup oparty o turbosprężarkę Garrett Power Max jeden, e, czyli taką popularną turbosprężarkę, którą już prezentowałem, e, w różnych projektach na kanale YouTube. E, Mamy tutaj zrobiony cały wydech sportowy od początku do końca, e, ze sportowym katalizatorem, z dużym rezonatorem, no i tłumikiem końcowym na klapach. Dodatkowo, e, oprócz oczywiście turbosprężarki, która jest sercem tego projektu, e, mamy tutaj, e, intercooler Wagnera i rurę silikonową, która łączy filtr powietrza z turbosprężarką, wiadomo. Pokażę Wam, jak to wygląda. No, ta rura jest tutaj konieczna po to, żeby połączyć, e, tutaj wlot turbosprężarki, który ma większą średnicę, z wlotem filtra powietrza. E, dodatkowo właściciel pokusił się o odmę firmy Racing Line, e, bo te seryjne odmy, jak powszechnie wiadomo, często szwankują, szczególnie przy większych mocach. Nie jest to obowiązek, ale fajnie, że tutaj właściciel o tym pomyślał. E, także tak jak widzicie, na pierwszy rzut oka, poza tą odmą i silikonem, seria. E, tak to wygląda. Także jak widzicie, niewielkie zmiany. Wydech, turbo, intercooler i w zasadzie opcjonalnie odma plus silikon do filtra powietrza. Puszka filtra, tak jak widzieliście, fabryczna. E, no i pokażę Wam, jak to wygląda teraz po strojeniu. Finalny wynik czterysta czterdzieści jeden i siedem dziesiątych konia, pięćset dziesięć niutonometrów. Piękny przebieg momentu. To jest właśnie turbosprężarka Garrett, czyli turbosprężarka, która, e, oczywiście Power Max jeden, e, czyli tak zwany stage pierwszy, która bardzo fajnie wstaje z niskich partii obrotów. Widzicie, trzy tysiące, ona już praktycznie uzyskuje pełny moment obrotowy. Fajna sprawa. Mocy też nie brakuje. czterysta czterdzieści jeden koni, lightowe nastawy. Ale widzicie, pokazywałem też na kanale, e, inne modyfikacje, inne A trzy bądź S trzy z tą turbosprężarką. Tam wyszło troszkę więcej. Jak widzicie, nie w każdej wychodzi to samo. czterysta czterdzieści koni, seria miała dwieście dwadzieścia, czyli co? Mamy sto procent mocy więcej. Bardzo fajny setup, niewielkie zmiany. A trójeczka wyjeżdża z moich rolek i mam nadzieję wraca do stolicy, będzie cieszyć właściciela. Także pewnie spotkacie ją na drogach.
Uważajcie, czterysta czterdzieści koni to już nie przelewki. Tym akcentem pozytywnym powoli żegnam i do zobaczenia w kolejnych relacjach. Cześć!